No hej gagatki, zapraszam was teraz na filmik bardziej świąteczny, ponieważ chciałem się z wami podzielić takimi rzeczami, które znalazłem ostatnio w sklepie. Byłem w sklepie Deals i okazało się, że coraz więcej tych rzeczy świątecznych jest, ale są rzeczy, które tak bezpośrednio nawiązywały do świąt Bożego Narodzenia i które już znajdywałem w zeszłym roku. Jestem ciekawy, jak producent sobie poradził w tym roku, dlatego zaczynajmy. W zeszłym roku dzieliliśmy się z wami właśnie tymi bańkami tego typu i kosztowały też 8 zł, tak jak te. W związku z tym niczym się nie różniły, tylko że tam były Pokemony i trochę nawiązania do świąt, bo tam chyba mieliśmy Pikachu jednego albo dwóch w stroju świątecznym, w czapce świątecznej Świętego Mikołaja. Natomiast tutaj w tym roku wleciały takie, które są bardziej powiedzmy z tych uniwersów różnych, pomniejszych, geekowych, bardziej teraz popularnych. Dlatego mamy tutaj Stitcha i mamy tutaj przedstawiciela Spidermana. Ten metavers Spidermanowy wyewoluował i rzeczywiście też były produkowane te bajeczki dla dzieci. I tak mamy właśnie te Stitche, mamy te Spider-Versy. Mnie się udało ustrzelić 4, natomiast wydaje mi się, że będzie ich więcej. Ja będę sobie chodził teraz dzień za dniem do Dealsa i patrzył, czy coś nowego wskoczyło. Ale co jest jeszcze niesamowite, to znaczy zmienili konwencję. Dawniej, a właściwie w zeszłym roku, to jest to do dawniej, były cukierki w środku. Natomiast tutaj jest napisane, że w środku będą ciastka, które są ciastkami takimi owsianymi, z takimi czekoladowymi chipsami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i same te bańki są bardzo ciężkie. Ja wam pokażę najpierw, jak wyglądają wszystkie. I tutaj popatrzcie, mamy dwie banieczki ze Spidermana. Tutaj mamy wizerunek maski na świątecznym tle. Tutaj natomiast mamy samego Spidermana. I o ile ten jest taki jaśniejszy, pokazuje całą postać, tak moje serce skradł ten, ponieważ jest ciemniejszy i z boku, zobaczcie, są takie płatki śniegu, ale oprócz tego mamy tutaj jemiołę z tymi takimi ładnymi, no nie jemioła, to się nazywa inaczej, ostrokrzew chyba, z takimi czerwonymi jagódkami. Bardzo fajnie kontrastuje i wygląda fenomenalnie. Z boku widzimy, że jest to oficjalny marvelowski wyrób, ponieważ mamy tutaj logo Marvela, czyli pod tym brandem zostało to wytworzone, ale oprócz tego mamy tego Stitcha, więc słuchajcie, tak wyglądają bańki ze Stitchem. I one też są trochę inne w konwencji niż w zeszłym roku, ponieważ w zeszłym roku jedna strona i druga strona równała się i było tak jak tutaj u Spidermana, czyli że z jednej strony mamy to samo, co z drugiej strony. Natomiast Stitch przełamuje trochę tą konwencję, ponieważ tutaj mamy z jednej strony Mikołaja, tutaj mamy z drugiej strony elfa. Tu natomiast z jednej strony mamy takiego renifera, a tutaj mamy Stitcha, który się bardzo z czegoś cieszy i jest to fajna konwencja, ponieważ Jak będą się obracały nasze banieczki na jakimś, nie wiem, albo stroiku, albo na choince, to wtedy będą różnie się układały. Podoba mi się to. I zobaczmy, co jest w środku. Mówię, one są ciężkie i one nie były zafoliowane. W zeszłym roku te wszystkie były zafoliowane wzdłuż, te natomiast nie były, więc zobaczmy, co i jak wyglądają te ciasteczka. Czy one będą bezpośrednio, czy nie. A wezmę sobie może Spidermana. O! Ej, ja to znam. <laughs> Pamiętacie kalendarze adwentowe? Ostatnio wrzucaliśmy filmik, jak to kalendarze adwentowe ratują święta i właśnie są w Dealzie. Okazuje się, że w jednym z kalendarzy adwentowych, one były nawiązaniem do Marvela, tam były ciasteczka właśnie z czekoladowymi chipsami i były one właśnie w takich osobnych opakowaniach. Dlatego jest to, wydaje mi się, że kalka i kopia, ale tutaj mamy więcej wzorów, bo mamy tutaj Spidermana klasycznego, tutaj mamy tego czarnego Spidermana, ale też jest Spider-Gwen i tych ciastek jest strasznie dużo. Jak to się wszystko pomieściło w tym? Musiało to być... Ej, spróbujmy. Zmieści się? Musi się zmieścić, bo wypadło. Ej, mieści się, czyli dopakowali. Myślałem, że to będą 4, 3, ale tego jest całkiem sporo, słuchajcie. I fajnie, znaczy super. I za 8 zł masz taką fajną bombkę, oprócz tego masz dużo tego w środku. Zobaczmy, jak wygląda w środku to ciasteczko, więc otworzę sobie takiego Spidermana zwyczajnego, więc czy opakowanie się otwiera fajnie, że będziemy mogli sobie opakowanie zachować? Tak. Świetnie się otwiera z góry i wyciągnijmy ciasteczko. Jakie malutkie ciasteczko. Jest ono grube, grubiutkie, ale jest takie fajnie foremne. Bardzo mi się podoba. Ciastko jest bardzo dobre, nie jest za słodkie. Wydawało mi się, że będzie bardzo słodkie, natomiast jak w przypadku kalendarza adwentowego nie jest ono za słodkie. Jest bardzo dobrze wyważone. Gdybym miał takie duże ciastko, to bym bez problemu takie wszamał. Miałem ochotę na takie ciastko, <laughs> słuchajcie. Więc wydaje mi się, że jeżeli to są te same ciastka, to one, jak tam było na kalendarzu adwentowym napisane, nie zawierają oleju palmowego i oprócz tego są źródłem błonnika. Dobra, ja sobie zamknę tą bombkę. Bez problemu się chyba zamknie. O, świetnie. Można tutaj coś przechowywać, można nie przechowywać nic, można sobie to powiesić. Jest bardzo lekka, więc nie będzie ona przeważała nam choinki, tak jak niektóre ceramiczne twory. Zostawiam sobie z boku. I zobaczcie, na tych ciastkach są bardzo ładne wizerunki, niestety tylko z przedniej strony, na rewersie nie mamy nic. I teraz otworzę drugą bombkę i zobaczymy, czy w Spidermanowej bombce numer 2 mamy te same grafiki. Więc otwieram.
W pełni wypakowane. Super. Podoba mi się, bo jest tego dużo i wiemy, że za co płacimy. I teraz popatrzmy. O, szukam Spider-Gwen na przykład i we wcześniejszym mieliśmy taką, tutaj mamy taką. W związku z tym tych wzorów jest o wiele więcej i nie wieje nudą. Jeżeli chodzi o na przykład Spidermana zwykłego, tego, którego zjadłem, to wyglądał tak, ten wygląda tak, że ma pomarańczowe tło, więc fajnie, ponieważ jest tego dużo i nie będzie się to nudziło. Zdecydowanie. Jeżeli chodzi o Stitcha, jestem też tutaj ciekawy, czy zachowali konwencję, że dali bardziej stitchowe ciasteczka, czy one są w konwencji na przykład takiej jakiejś uniwersalnej. O, też jest tak, że są wypełnione, też jest ich dużo, ale nie jest on w takim dużym urozmaiceniu, ponieważ no tam mieliśmy różne postaci, natomiast tutaj mamy tylko Stitcha, tutaj mamy takiego zielonego, tutaj mamy takiego rozmarzonego, takiego trochę kokieteryjnego. <laughs> Bardzo mi się podoba. Pomarańczowy, tutaj mamy jakiegoś, on krzyczy albo się nie, krzyczy, to jest jakiś niebieski i zarówno w tej konwencji mamy tak, że możemy sobie to złożyć i będzie to fantastycznie działało. Fajnym jest też to, że otworzę sobie drugiego Stitcha, wysypię, że jeżeli chcemy poeksperymentować, to możemy wybrać jedną część z jednego Stitcha, drugą część z drugiego Stitcha i one będą pasować do siebie. To testowaliśmy w zeszłym roku, bez problemu one pasują, w związku z tym, jeżeli chcecie, to można tak jak teraz się nosi skarpetki, z jednej strony trochę inne, z drugiej strony trochę inne, lewa, prawej nierówna, ale nawiązanie jest tutaj, że tu jest Stitch i tu jest Stitch. Wszystko zależy od waszej wyobraźni. Jestem wielkim fanem dealsowych opakowań świątecznych na ciasteczka. I patrzcie, tutaj mam takie przykłady dwóch, które świetnie wyglądają. Są takie klasyczne, ja bardzo lubię ten klasyczny styl. Zresztą jak robiliśmy kalendarze adwentowe, to powiedziałem wam, że ten kalendarz co prawda najtańszy, ale najbardziej mi się podobał, ponieważ sama szata graficzna była przepiękna. I tutaj też mamy przepiękną szatę graficzną. Mamy tutaj takie nawiązanie do tych klasycznych grafik ze Świętym Mikołajem. Oczywiście jest ich o wiele więcej w Dealzie. Ja sobie wziąłem dwie. Tutaj mamy Świętego Mikołaja, który w saniach rozdaje prezenty dzieciakom. Tutaj natomiast mamy tego Świętego Mikołaja, który jest jeszcze na biegunie północnym i prawdopodobnie patrząc na to, że albo patrzy na mapę, albo na listę grzecznych dzieci, on planuje dopiero wylecieć właśnie w świat do dzieciaków, żeby zawieźć im wymarzone prezenty. Dlatego te akurat bardzo mi się podobały i podobała mi się też ich forma, ponieważ one są stosunkowo małe. W związku z tym, jeżeli będę próbował sobie przechowywać różne rzeczy później przez cały rok w nich, no to zdecydowanie są fajne, kompaktowe i będę mógł je włożyć. Na przykład nici, igłę i inne rzeczy, bo kto z nas nie otwierał takich puszek i nie znajdował tych przyborów mamy do szycia. Wszystkie są w takiej konwencji, że one są tutaj zalepione. Niestety to się strasznie lepiło, dlatego Nie było tutaj jakiegoś wspomagacza w otwieraniu, musiałem to otworzyć trochę wcześniej, ale wszystkie też w środku zawierają te oto ciasteczka. Te ciasteczka nieodzownie kojarzą mi się z Wielką Brytanią, ale także nieodzownie kojarzą mi się ze świętami, ponieważ zazwyczaj jak rodzina przyjechała do mnie w odwiedziny właśnie z Wielkiej Brytanii czy ze Stanów, to zawsze przywozili właśnie takie typy ciasteczek. One są w osobnych papilotkach i poukładane jeden na drugim, w związku z tym tych wzorów jest może ograniczona ilość, ale są one tutaj tak ładnie wyeksponowane. Mamy tutaj puszki, mamy tutaj bańki i jak będę jakieś fajne inne rzeczy znajdywał, to na pewno nagram o tym filmik i wrzucę na nasz kanał. Dlatego zachęcam Was do podążania za naszym kanałem, ponieważ niedługo na pewno wpadnie kolejny fascynujący film. A tymczasem nie pozostaje mi nic innego, tylko się z Wami pożegnać. Na razie, cześć!